Iwona z Sanatorium Milosci w Hiszpanii styl zycia bedzie jezdzic hulajnoga. Iwona Zarnowiecka z Sanatorium Milosci to jedna z barwniejszych postaci piatej edycji programu. Nic zatem dziwnego, że pozostali kuracjusze docenili jej szczerosc oraz usmiech i to wlasnie Iwona otrzymala tytul Królowej Turnusu. Juz na poczatku przyznala sie, że trafila do programu, by znalezc mezczyzne, z którym bedzie mogla wiesc spokojne zycie w slonecznej Hiszpanii. Iwona nie rzuca slów na wiatr i smialo dazy do tego, by marzenia się spełniały. Kiedy zglosila się do Sanatorium Milosci, jej marzeniem bylo zalozyc koronę Królowej Turnusu. Spełnilo się. Pora na realizację kolejnych planów. Teraz, kiedy przeszła na emeryturę, wyjeżdża do slonecznej Hiszpanii. Hiszpańskie mieszkanie Iwona Zarnowiecka urządzila w stylu śródziemnomorskim. Leciutkie meble, niedużo mebli, duża przestrzeń. Wszystko oczywiście w jasnych kolorach, mówi Iwona dla czytelników Pomponika. Królowa Turnusu twierdzi, że nie jest sentymentalna i nie zabierze ze sobą wielu rzeczy z Polski. Jak sobie wyobraża codzienność na slonecznym hiszpańskim wybrzeżu w San Pedro, gdzie kupila mieszkanie? Plaża, słońce, morze, owoce morza, spacery. I oczywiście jednym z pierwszych zakupów będzie hulajnoga elektryczna, mówi w rozmowie z reporterem Pomponika królowa Turnusu. Iwona z Sanatorium Milosci 5 pierwszy raz spróbowała jazdy na hulajnodze elektrycznej własnie w Busku Zdroju. W pierwszym odcinku produkcja zorganizowała kuracjuszom wyścigi na hulajnogach. Iwonie tak bardzo spodobała się jazda tym jednosladem, że obiecała sobie kupić taki w Hiszpanii. Nauczyłam się jeździć w programie, bardzo, bardzo mi się to podoba. Myślę, że do sklepiku będę jeździć hulajnoga. Obiecałam sobie tam zamontować biały koszyk z duża czerwona albo różowa kokarda. Samochód biorę, bo nie wszystko da się wozić hulajnoga rzeczową, mówi Iwona. Iwona chętnie snuje plany o tym, jak to będzie zapraszać do nowego domu w San Pedro przyjaciół. A my życzymy królowej Turnusu, by wszystkie marzenia się jej spełniały.